Witam serdecznie, z tej strony Szeryf Tomek. Dzisiaj z cyklu Trzy grosze szeryfa będzie o pewnej hipokryzji katolika narodowca. Ponadto, ale zaczniemy od czegoś innego. Tutaj mamy stację benzynową, która należy do mojego dobrego kolegi Sławka z Kanady. Link zamieszczę w opisie. I tutaj złą opinię stacja otrzymała, a ściśle mówiąc, jakby się wczytać w to, w to, co tam pisze, to jego żona, która się tym przejęła. I po prostu chciałbym prosić, żebyście pisali dobre opinie, żeby po, po prostu wspierać polonijny biznes. Chciałbym po prostu też tutaj przekazać, że kilkukrotnie rozmawiałem z żoną Sławka. Nie wierzę, żeby ona jakoś nie tak podchodziła do klientów jak trzeba. No, oni po prostu z tego żyją. Proszę o dawanie maksymalnej ilości gwiazdek i jak umiecie angielski, to proszę także o wpisanie komentarza po angielsku, polecającego to miejsce, chwalącego obsługę i tego typu rzeczy. Dzisiaj, dzisiaj po, po długiej przerwie będę odpowiadał na komentarze. Zajmę się też pewnym katolikiem narodowym i jego hipokryzją. Mianowicie chodzi tutaj o pewien tweet pana Szlachtowicza. To jest to towarzystwo takie katolicko-narodowo, tutaj z okolice Marcina Roli i jego portalu i telewizji w Realu dwadzieścia cztery. O, są ci właśnie też y, bliżej, bliżsi lub dalsi kumple Patlewicza, Brauna i tak dalej. Pisze on tutaj, że ludzie się generalnie dziwią, że może nawet nie ludzie, a politycy myślę w sumie, że akcja Stop Ukrainizacji Polski rośnie w siłę.
A on się pyta, skąd, skąd pieniądze na to wszystko i nie mówcie mi o wojnie. osiem procent terenu Banderolandu nie jest objęte działaniami wojennymi. I tu podaje on link do money kropka p l, do artykułu z money kropka p l, gdzie generalnie, jak wynika z tytułu, Polska zrzeka się poboru podatków od uchodźców, którzy pracują zdalnie. No to Szlachtowicz, no nie chcę tutaj, hipokryto jeden, o. Bo to, to myślę określenie do ciebie pasuje najbardziej. Sam byłeś w Anglii, sam narzekałeś, płakałeś, jak to tam Polacy nie są źle traktowani i tak dalej, a tu, tutaj wyzywasz na Ukraińców. Poza tym równasz, równasz do dziadostwa, zamiast domagać się, żeby Polakom również, żeby byli w ten sposób traktowani, żeby pa-, państwo polskie nie pobierało podatków od, od wszystkich, którzy pracują zdalnie, no to ty się czepiasz Ukraińców, ty byś chciał, żeby od nich były pobierane, żeby po prostu równać do dziadostwa. No to ręce mi generalnie opadają. Taki z ciebie wolnościowiec, jak za przeproszeniem z koziej dupy trąba. Po drugie, na-, nazywasz Ukrainę Banderolandem, podczas gdy no, to jest jedna wielka manipulacja. To, to idziesz, idziesz w stronę na przykład Krzyśka Andrychowskiego, nad którego postawą również ubolewam, ale no to trudno. No, po, poszedł moim zdaniem zakłamaną drogą, ale no je, je, jego wybór, no to jest też na oddzielny odcinek krytyka tej osoby i jej podejścia do Ukrainy. Sugerujesz tutaj, że nazywając Ukrainę Banderolandem, że, że tam jest jakieś nie wiadomo jakie poparcie dla skrajnych prawicowców. Wiążesz ich tam zapewne z pułkiem Azow i tak dalej. Jest to nieprawda. Poparcie dla takich partyjek postbanderowskich na Ukrainie jest marginalne tak naprawdę. A ponadto pułk Azow powstał we wschodniej Ukrainie, bodajże w obecnie okupowanym Berdiańsku, to jest albo obwód doniecki, albo zaporowski, już w tym momencie nie pamiętam. W każdym razie e, Grisza, z którym rozmawialiśmy e, i z którym jeszcze będzie na pewno rozmowa wkrótce, właśnie z Berdiańska pochodzi.
No to jest jedna wielka manipulacja, szkoda gadać. Ja tutaj trochę z życiorysu. Urodzony tam w siedemdziesiątym ósmym roku w Olsztynie, Polak katolik, hipokryta jeszcze by należało powiedzieć. O, wolnościowiec. Dupa z ciebie wołowa, a nie wolnościowiec. Bo wo-, jakbyś był wolnościowcem, to byś, to, to, to byś po, po prostu żądał zniesienia podatków dla wszy-, dla wszystkich, a nie opodatkowania Ukraińców i narodowiec zarazem. Tam, tam to, to ja bym napisał raczej nie, nie narodowiec, ale patriota idiota, ale no to, to moja, to moja osobista interpretacja, tutaj moje osobiste zdanie. Dziennikarz, tam propagandysta, nie dziennikarz. To już te, tak jak to całe w Realu dwadzieścia cztery, który zaczynał karierę w Polskim Radiu Olsztyn, następnie był szefem redakcji w radiu U W M F M w Olsztynie, nie wiem co to jest. Od dwa tysiące piątego roku na emigracji w Wielkiej Brytanii, gdzie tworzył portal Nowy Polski Show. No to jest właśnie to się. Punkt siedzenia zależy od miejsca siedzenia. To jest, te, te, taki Polak katolik, no, kojarzy mi się z Sebastianami z osiedla, którzy wyjechali do Wielkiej Brytanii i, i, i mówią Polska dla Polaków, a Anglia dla Anglików i Polaków. No to z tego typu hipokryzja. Był korespondentem telewizji Republika i telewizji w Realu dwadzieścia cztery. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku wraca do Polski i jest prowadzącym pełnowymiarowym na antenie w Realu dwadzieścia cztery. No dobra, już nie będziemy poświęcać więcej uwagi niż trzeba tej osobie. Tutaj ciekawy był komentarz już dość dawno temu, takie zbiorcze odpowiedzi na komentarze mam dzisiaj. Kolega Łukasz Adamski, którego pozdrawiam, zresztą jeden z wierniejszych widzów i którym no, dziękuję za bycie ze mną w kontakcie, za dawanie różnych rad, za wspieranie tej inicjatywy prowadzenia kanału Szeryf Tomek. Zadał mi pytanie pod jednym z odcinków dotyczącym spożywania alkoholu w miejscu publicznym, czy spożywanie denaturatu w miejscu publicznym jest nadal legalne.
No z tego, z tego, co mi wiadomo, to mm, wprost nie było powiedziane nigdy, że spożywanie denaturatu w miejscu publicznym jest legalne. Natomiast było kilka wyroków y, sądów y, w wyniku tego, że Straż Miejska nakładała mandaty, pewne osoby się nie przyjmowały tych mandatów, między innymi był wyrok sądu w Prudniku. Hmm. Gdzieś tutaj był na ten temat artykuł. No właśnie. Niestety sygnatury nie mam, ale e, piwa, wina czy wódki w miejscu publicznym pić nie wolno, o tym wiedzą wszyscy. Ale denaturat i owszem, dowodem jest orzeczenie sądu rejonowego w Prudniku, który odmówił ukarania za spożywanie tego alkoholu. Wszystko zgodnie z ustawą. No i jest tutaj historia, gdzie generalnie e, jacyś fani spożywania denaturatu zostali wyłapani na monitoringu przez Straż Miejską, i, która interweniowała, nałożyła mandaty, oni ich nie przyjęli, sprawa skończyła się w sądzie i sąd po prostu stwierdził, że nie złamali ustawy o przeciwdziałaniu alkoholizmowi, o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, w związku z czym nie było wykroczenia. I tutaj mamy stanowisko Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. No, trzeźwo patrzy na, na takie postanowienia, jak tu piszą. No, widząc, widząc, słysząc um, niektórych członków tych organów, to no, mając z tym do czynienia trochę, to ja mam wrażenie, że ta komisja to czasami z samymi swoimi członkami się powinna zająć. Ech, ale to mniejsza o to. Wracając do tematu, okazuje się, że jeżeli jest to legalne, to cała praca nasza mija się z celem, a Straż Miejska też nie będzie mogła właściwie wykonywać swoich obowiązków. Zgodzę się, że tak, że praca wówczas Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych mija się z celem. To równie dobrze perfumy się robiło też na alkoholu i to ktoś mógłby sobie perfumy pić. I te też nie można go ukarać wówczas zgodnie z tym orzeczeniem sądu. I myślę, że Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych powinna wówczas apelację złożyć od orzeczenia. Tutaj mamy, pokazuję fragmenty kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia. Wpiszę, że jest, ustawa stanowi, że jest apelacja, chyba że ustawa stanowi inaczej. Przysługuje ono także osobom, której postanowienie, zarządzenie bezpośrednio dotyczą. Od postanowień i zarządzeń można wnieść sprzeciw, powoduje on. W każdym razie no, szukam tutaj, czy będzie gdzieś o organizacjach. Na pewno w każdym razie, jeżeli będzie podmiotem na prawach strony, tak zwanym, będzie Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w tego typu sprawach, jeżeli przystąpi, no to i oni będą mogli wnieść apelację od takiego, od takiego orzeczenia i powinni to zrobić po prostu ze względu na błędną interpretację przepisu, który dotyczy, który, na podstawie którego sąd uznał, że denaturat nie jest alkoholem spożywczym, bo faktycznie co prawda nie jest, ale no tutaj po prostu sąd nie zastosował tak zwanej wykładni celowościowej, które, co jest błędem w mojej y, opinii. I wykładnia celowościowa po prostu y, chodzi, chodzi w niej o to, że ustawa ma, ma generalnie jakiś cel i powinno, powinna być interpretacja zgodna z, no, z duchem pewnej ustawy, z jej celami i tak dalej, a, a nie po prostu interpretacja dosłowna, tak mówiąc bardzo skrótowo w pewnym uproszczeniu. No i tyle. Niestety ja tutaj nie widzę, żeby gdzieś była podana sygnatura tego wyroku. Nie znalazłem jej w internecie, ale tak Łukasz Adamski miał rację. No, denaturat w pewnym sensie został tym wyrokiem Sądu Rejonowego w Prudniku zalegalizowany. Tutaj mamy jeszcze w Wikipedii trochę o Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, jeżeli by to kogoś interesowało, może sobie zatrzymać i poczytać.
Ech. Przechodzimy do Łukasza Rempalskiego, do kolegi Łukasza Rempalskiego i jak tutaj Jaszczur do niego dzwonił. Niestety nie odebrał Łukasz Rempalski, a byłoby z czego się pośmiać pewnie.
Dobra, skomentuj to teraz, Wojtek. Krótko.
Dzwoniłem do dziwki, która puszcza w internet, że jakoby yy, znowu mnie aresztowano. Nie wiem, co ta dziwka chce
Nazwałeś już drugi raz na tym filmiku w ciągu kilkunastu sekund, od kiedy się odezwałeś, mojego kolegę Łukasza Rempalskiego dziwką. No to to jest poziom merytoryczny równy nieodżałowanemu tutaj hejterkowi, mojemu me- Melkorowi szatanikowi. Mówi, że nie, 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 nie wiesz, nie, nie wiesz, co chce od ciebie. Nie, może się dowiemy.
osiągnąć. Czy chce, szuka chuja do dupy, to, to nie ja. Nie, raczej nie ja. Czy pragnie rozgłosu i wzmocnienia swojej oglądalności, to już prędzej. Natomiast musisz wiedzieć, dziwko, że popełniasz przestępstwo. Wycierasz sobie, kurwa, mordę organami
Jak na razie, jak na razie to, to sam popełniłeś przestępstwo z artykułu dwieście, dwieście dwanaście Kodeksu Karnego. Kto pomawia inną osobę, grupę osób, instytucję prawną lub jednostkę organizacyjną nie mającą osobowości prawnej. Dobra, o takie postępowanie właściwości, które mogą poniżyć lub narazić na utratę zaufania potrzebnego dla takiego stanowiska zawodu lub rodzaju działalności, podlega grzywnie lub karze ograniczenia wolności. Z tego co ja wiem, to Łukasz Rempalski jest studentem prawa. Będzie chciał wykonywać zawód zaufania publicznego, a ty go tutaj dziwką nazywasz. No, no to jak byk się to kwalifikuje.
Jeżeli sprawca dopuszcza się czynów określonego w paragrafie pierwszym za pomocą środków masowego komunikowania, no to dokładnie, no za pomocą YouTube, czyli jest wyższa kara pozbawienia wolności, bo w zasadzie jest do roku już tutaj. To w przypadku Jaszczura to wielokrotna recydywa jest. Ech, no ale to pomińmy ten fakt. Wracamy do Jaszczura. Więc ja jak na razie to tutaj sam popełniłeś e, przestępstwo i tyle, no, stalinowcu jeden. No, sam się tak e, Jaszczur określał, więc no, że mówił, że chce do ZOMO wstąpić, to jakiś narodowy stalinowiec, no nie wiem, mi to się kojarzy e, z takim komunistą Ho, Ho Chi Minem z Wietnamu, no to też był taki narodowy komunista.
Państwowymi. To nie są chłopcy na posyłki. To są poważne służby. Więc co, w chuja z nimi lecisz? Do ciebie mówię, Rempalski. Ja nie jestem kurwa dla ciebie, Wojtuś. Mów do mnie chuju. Tylko się nie pomyl. Za Wojtusia będziesz bity w mordę. Za chuja nie.
No i co, no w zasadzie, w zasadzie no to tutaj powiedział, no za jakieś kulturalne, wręcz, wręcz takie z sympatią pewną odzywanie się do niego, no mówi, że Łukasz Rempalski będzie wbity w mordę. No to mamy kolejną groźbę karalną. Już nie, nie pierwszą i zapewne nie ostatnią. Znając życie, to to zachowanie Jaszczura przejdzie, no tutaj pod tym względem mu się upiecze, to, to już, już tutaj dwa paragrafy <coughs> złamał w dwuminutowym filmiku, który puszczałem gdzieś od trzydziestej sekundy. Link do niego też zamieszczę w opisie. Gdyby ktoś chciał całość, tam się przez te trzydzieści sekund nic wielkiego nie działo, ale, ale zamieścimy, żeby podawać źródła. Co tutaj mamy? Mamy komentarze do filmów. Hmm. No i będziemy komentować dalej. Hmm. Nie chcę za bardzo komentować komentarzy. O, jeszcze muszę zobaczyć, która to minuta gdzieś.
No już dwadzieścia jeden minut, ale to skomentujemy jeszcze niejakiego Borsuka na szybko. Lepiej zapytaj się, czy, czy wolno założyć sprawę chamowi wyzywającemu innych, zwłaszcza gdy jest to guru Chojecki. Chojecki nie jest żadnym moim guru. Kiedyś, no... Kurczę, ile to ja z nim ze dwie godziny łącznie rozmawiałem, jakby tak no, wszystko zliczyć, ale no to, to że ja z kimś rozmawiam, e, no to się okazuje dla niektórych, że ja w sekcie jestem. Chociaż nigdy w żadnej sekcie nie byłem. Kolega Sławek z Kanady też w żadnej sekcie nie był, bo no ja, to, to, że raz byłem na zjeździe, to nie znaczy, że ja tam byłem członkiem jakiejś grupy biblijnej. Nagle okaże się, że y, jemu nie, nie wolno, a katolickim konfidentom jak najbardziej. No i tam tłumaczę mu, że o, o co chodzi po prostu w wolności słowa i tak dalej. No. Nie, niewiele, mm, niewiele on widać z tego rozumie. Tak jak napisałem, nie słyszałem, żeby Chojecki im tam zakładał jakieś sprawy. Zresztą, tak jak napisałem tam w tamtym komentarzu sprzed miesiąca, jest to prawda oczywiście, że te teraz y, Idź pod prąd w zasadzie nie oglądam. Y, Czystki w organizacji, no to jest wyłączna sprawa ich wewnętrzna. Ani nie moja, ani nie ich. Pisał, o, no, że ministerstwa mają pełno ich pism. To, to mnie to też niewiele obchodzi. I on tam mi wypisywał, że tam Chojecki groził im, coś, coś tego typu wypisywał mi ostatnio. A, tutaj mamy jeden z jego komentarzy. Po co manipulujesz, tylko się ośmieszasz? Po pierwsze waszego pastorka. No, żaden to nie jest mój pastor. I te, tego nie, nie przyznam, bo nigdy nie byłem członkiem tego kościoła, co zresztą myślę, że oni sami by potwierdzili również. Tylko ośmieszasz, po pierwsze waszego pastorka skazano za szereg przestępstw. Z tego co ja wiem, to Chojecki został skazany nieprawomocnie za między innymi za obrazę uczuć religijnych. Natomiast jest to skazanie nieprawomocne. Apelacja jest w toku. Zresztą przypuszczam, że Niedługo będzie. Tam za znieważenie prezydenta i za coś tam jeszcze chyba. Już nie pamiętam dokładnie, trzeba by się przypomnieć. Podnosiliście gromko, że za słowa i po trzecie, że sekta groziła śmiercią. A jeżeli ktoś grozi śmiercią, to się po prostu to zgłasza. Zgłasza się to organom yy, ścigania i tyle, no to pokrzywdzony zgłasza. Z tego co ja wiem, to Melkor Szatanik groził śmiercią yy, Szymonowi Żukowi i tyle, a nie... Pierwsze słyszę, że żeby oni gdzieś tam wam grozili śmiercią. Jeżeli tak było, to trzeba było to zgłosić we właściwej miejscowo prokuraturze, czy generalnie na najbliższym posterunku policji i tyle. Jednak tak, tak, tak czy siak według was jednego to zamknąć, a, a, dru-, a dla drugiego wolność słowa. Ostro faryzejski trybalizm. No nie no, słuchaj, ja jestem za wolnością słowa, generalnie pełną, ale no to, to pełna to nie znaczy, że będziemy pozwalali w ramach wolności słowa na przykład udostępniać na YouTube, nie wiem, treści pedofilskie, jakieś grożenie śmiercią, groźby karalne i tego typu rzeczy. No to, to, to są moim zdaniem jedyne ograniczenia wolności słowa, a no dla mnie nie jest ograniczeniem, nie chciałbym, żeby był przepis z typu no sto dziewięćdziesiąty szósty artykuł Kodeksu Karnego, to jest obraza uczuć religijnych. Zresztą damy go tutaj, żeby sobie inni zobaczyli, za co to Chojecki między innymi odpowiadał. Kto obraża uczucia religijne in-, innych osób, znieważając publicznie przedmiot czci religijnej lub miejsce przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych, podlega karze, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Chojecki został w pierwszej instancji skazany wyłącznie za swoją działalność w serwisie YouTube. No i to jest nie w porządku, bo, bo on tam je, jedynie co to, to mógł mówić. No, tam o nim też były teksty nie za fajne, z tego co pamiętam, to w jednej z lubelskich pa-, parafii coś tam o, o nim kiedyś napisali w jakiejś gazetce. No, nie, nie fajnego i tyle, no.
To są sprawy, jeżeli on o, o kimś tam tak czy siak powiedział, to to są sprawy na pozwy cywilne, a nie, a nie na ściganie tutaj ze sto dziewięćdziesiątego szóstego artykułu, bo to jest po prostu zwykłe konfidenctwo i uważam, że ten artykuł po prostu powinien być zlikwidowany. Zresztą moim skromnym zdaniem dwieście dwanaście też powinien być zlikwidowany. Dobra, tyle, nie przedłużamy. Trzymajcie się. Do następnego razu i wkrótce będziemy się widzieć i słyszeć. Cześć.